Przekazuję ci kierownictwo na mej budowie. Ja jadę do miasta. Żegnaj.
Gdzie tam nie było?
O, i w płot.
Panie, to ja wyhamował.
O, zobaczcie. O, jak pięknie, o, jak ślicznie. <laughs> Dobra, nie, nie, nie ma źle.
A ja, ja nic nie zrobiłem. Ja nic nie wiem. Halo, kto dzwoni?
No siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej pięknej Bożej serii. Moi drodzy, tym razem yy, kolejny taki dość nietypowy odcinek yy, niezwiązany z rolnictwem, a to tylko i wyłącznie dlatego, że nasza czterdziecha z racji tego, że jest po prostu w, no, moim zdaniem opłakanym stanie, idzie do remontu. Ma przyjechać yy, po nią, że tak powiem, majster. To sobie odstawię łopatę do zboża. Miałem. No, wbiła się łopata. O, jest i majster.
Witam cię, panie.
Witam, witam bardzo serdecznie, kłaniam się nisko, szufla. Panie, widzę, że pan zacnym sprzętem przyjechał.
Dobry, dobry.
Ja nie wiem, czy ja podjadę w ogóle tutaj pod tą... Wie pan co, bo to opłakany stan.
Może jakoś to da radę, co, panie?
Coś się tu ulicą jechał, nawet żebym nie <laughs> zauważył.
A nie wiem, coś tam miło.
Dobra, panie, mów mi, czy koła dobrze?
I w pańskie... O, teraz prosto, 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 prosto. O, daję, daję, daję.
<laughs> To jest już full. Ona tu, chłopie, za chwilę będzie... O, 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 o.
Czekaj, popchnij.
O, o. Kruca, fuks.
Jeszcze kawałek do przodu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra.
Palimy. W sensie gasimy. Panie, bo to nie wiem, czy to pan będzie naprawiał, czy to tam jakiś szef, jak to tam wygląda?
I majstri.
Aha, no to będę wiedzieć. Ogółem to to pan, pan, pan przekaże tak. Hamulce, hamulce na pewno są y, już wy, wy, wyjechane, że tak powiem. No nie hamuje, nie wiem czemu, może to przewoda, na przewodach coś jest, czy nie, nie wiem. Olej mu tam zmieniałem i tak dalej, ale to Za dużo nie pomogło. W ogóle coś tak się słabo kręci, jakieś może filtry jeszcze inne pozapychane i tak dalej. I ogółem co? Nie trzyma obrotów. Nie trzyma obrotów, to na pewno to jest duży problem. I w ogóle słab, słaby jest po prostu, osłab. Nie ma, nie, nie, nie trzyma mocy, także to są główne problemy, jakie tam niech mechanicy na nie zwrócą uwagę. Resztę, resztę to tak, no wiadomo, <laughs> odrestaurować.
Dobra, panie, dam radę.
<laughs> No.
Bo jak nie my, to kto?
Bo jak nie my, to kto? <laughs> Dobra, to ja panu bardzo dziękuję, życzę szerokości i tu kłaniam się nisko.
To wzajemnie. Szufla, cześć, do widzenia.
<laughs> No i tak, no i moi drodzy, zostaliśmy bez... O, to mi <laughs> ściągnął bramy trochę nawet. A my, moi drodzy, teraz lecimy, bo tu sąsiad w potrzebie, że tak powiem, znowu. Mają do niego przyjechać właśnie z tymi bloczkami. Tak jak mu mówiłem, pomogę mu z tymi bloczkami, ale on miał jakieś ważne załatwienie, do miasta musiał jechać. No i teraz ja nie mogę, nie mogę pozwolić, że na to, żeby go zawieźć. No i teraz y, dał mi numer do tych majstrów i tak dalej na tą ceglarnię, czy tam betoniarnię w sumie. I mówi mi tak, tam chłop. Panie, nie ma problemu, możemy się tak umówić, że, że w sumie za, za pół ceny przyjedziemy panu, bo to głównie się rozchodzi o, o, o ten dowóz, tak? Tylko jakby kto przyjechał i odebrał jedne, jedną rzecz, to, to, to by była, to by było dobrze, nie? Ja mówię, dobra, nie ma problemu, to, to co, choć co tam wam pomożemy. No i się okazało, że w sumie jedną z cięższych rzeczy mam do zabrania, znaczy jedną z cięższych. Trochę to swoje waży. Słuchajcie, rury betonowe, rury betonowe, bo będzie prawdopodobnie, tak przeczuwam, bo mi sąsiad nie mówił. Też nawet nie wiedziałem, że są w ogóle rury do wzięcia jakiekolwiek. Ale okazało się, że są rury. No i na tych rurach, moi drodzy, znaczy na tych rurach, z tymi rurami będziemy działać w ten sposób, yy, że prawdopodobnie będzie miał zbiornik, yy, jakiś, powiedzmy, szambo, może nie tyle szambo, bo to szambo to bardziej dla ludzi, ale to jakiś taki na, na gnojówkę, o, zbiornik. Także yy, tyle, tyle, tyle wydedukowałem. Dalej nie mam pojęcia, bo mi nic nie powiedział, co, co to będzie w sumie budowane. Czy to będzie jakiś, nie wiem, chlew, kurnik, czy może nowa obora jakaś na nowe standardy. Yy, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Tego mi nic nie zdradził. Yy, choć pytałem się, co to, co, co to będzie faktycznie robił, ale Ciężko jest się, y, z, że tak powiem, z chłopem y, dogadać. Jakaś tajemnica. Trudno, trudno, trudno stwierdzić, o co tak naprawdę mu chodzi. Yy, także, także tak. Dobra, my dojeżdżamy tutaj. O, już majster czeka. Tak jak żeśmy się tam zwaniali w sumie, że faktycznie. Aha, dobra. To będzie od tej strony. Tu mam burty. Tu mu zawinę, widzicie, no jakaś... Dobrze, dobrze. Ja tu ku wyjazdowi tu się postawię. Widzicie, jakie sprzęciory mają. O, no. O, panie, do tyłu. Dobrze. Jakieś pokwitowanie trzeba, czy wszystko jest?
A tam majster załatwi, ten co buduje, czekaj, pan tu panu pasem przerzucę.
O, dobra. Dobra, to w takim razie dziękuję bardzo, miłego dnia.
No to ja znam, zaraz tam podjadę, to te bloczki zdejmę i to.
A, a, to pan będzie. Dobra, dobra, to, to do zobaczenia za chwilę. Dobra. Powiem wam szczerze, że Zetor nie odczuwa, <laughs> nie odczuwa cholera tych, tych rur. Także chyba nie są aż tak ciężkie, jakby się mogło wydawać. E, ale to w sumie dobrze, bo tych bloczków nie będę musiał targać. E, bloczki faktycznie e, ważą swoje. Bloczki mają swoje. O, mnie tu bierze, żebym nie wiedział. <laughs> Wyprzedza mnie ładowarką. Eee... I co jeszcze wam, moi drodzy, powiem? Eee... Coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale w sumie nie wiem. W każdym razie, w każdym razie, no już tam za niedługo sąsiad będzie ogarnął ten, ten, ten swój plac, będzie plantował i tak dalej. I, i nie wiem, czy to wam w sumie mówiłem, chyba wam mówiłem w, w poprzednim odcinku, że faktycznie ten żużel, żużel się znajduje pod tym, że tak powiem, budynkiem, budynkiem, pod tym jego placem. I tutaj się rozchodzi o to, że przez to, że ten żużel jest, on to, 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 to taka specyficzna, specyficzna, że tak powiem, yy, yy, mieszanina, tworzywo, bo faktycznie yy, Mając mm, taki teren, jaki miał, a za, za twardy ten teren nie był, to faktycznie pękała mu y, ta jego obórka. I on się też na to denerwował, bo nieraz, nieraz robił yy, właśnie, że tak powiem, tynki. O kurczę, tu w sumie mogłem. Choroba. Dobra, dali radę. Powiem wam tak, powiem wam, że tu sąsiada chwyciłem za dupę, że tak powiem. Yy, I kazałem mu to robić to. Yy, bo wiecie co? Było tak, że jak robili mi tutaj, plantowali mu delikatnie tam, zbierali tą darń, to normalnie mi porujnowali to pole, tu jakieś takie dziury były porobione. Ja mówię, wiesz co, bądźmy fair, weź, weź mi to po prostu ten kawałek, co mi tu zniszczyłeś, weź mi tutaj chociaż zaoraj, że tak powiem, żeby to miało ręce i nogi. Faktycznie, i faktycznie tak zrobił. Także się bardzo cieszę. O, tu bloczki już są. Panie, jak to stanąć panu?
Poczekaj pan, ten bytność sprzątnę.
Okej.
Tu jaki i głupek rozładowywał.
<laughs> Okay. Panie, jakbyś pan wiedział, ile tych głupków tu było, to...
Aż tylu?
Aż tylu, no, to, to nie jeden. <laughs>
Palców by zabrakło?
Nie, palców nie, może u jednej ręki, ale, ale faktycznie dużo chłopa tu było. Na, na, na fundamenty potężne, potężne bloczki. No i co? No i tak jak mówię, no tutaj ten, to gruzowisko będzie zbierane. Trochę tego wyszło. Weźmy to kuli, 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 ale, ale jest. Eee, no i tak. Te rury jak zdejmiesz, to spróbujesz je tutaj, panie, pod płot tu rzucić, tu. Widzisz mnie?
Widzisz mi?
Wi- widzisz mnie? To tutaj, ja tutaj, o, se hop sam. To tu... Ty, panie, tyś tu, tyś tu deski mu.
Słucham? Ja, ja nic nie zrobił.
<laughs> Jak to, że nic nie zrobił?
Gdzie tam nie było?
O, i w płot.
Panie, to ja wyhamował. Panu się wydaje. To już faktury odliczy się.
No to tą jedną pan może tą y, paletkę sobie zabrać właśnie stąd, żeby tu miejsce było, tam zabrać gdzieś na tył. A te rury pan tu, tak jak mówię tu.
A może mnie się uda? Chycę? I... I... Nie, się nie udało.
Dobra, ja tutaj podjadę bliżej panu. Jak już będzie pan nawracał stamtąd, to... No, także tak. Sąsiad tu ma porobione, także nie ma, nie, nie ma źle, że tak powiem. Jeszcze jak tutaj faktycznie zrobi sobie do końca tą zabudowę, to będzie miał dość tak mi fajnie, miło, przy, przytulnie. No i tutaj zobaczmy zegarmistrzowską precyzję. No, chyba nie za bardzo. O, zobaczcie. O, jak pięknie, o, jak ślicznie. <laughs> Dobra, nie, nie, nie.
A ja, ja nic nie zrobiłem.
Nie ma źle.
Ja nic nie wiem. Halo, kto dzwoni?
<laughs> Dobra, jadę. Panie drogi. O, sąsiad tu już gotowy, te burty też miał, on miał jechać, był gotów, że będzie jechał, no i tyle to z tego wyszło, że tak powiem, planowania. No, te sąsiady już mają te wapna porozrzucane, tak jak my. Bo to nie tylko w sumie u mnie było. Także kto, kto mógł, ten robił. Chłopy się nie opieprzają po wsi. Także w sumie fajnie. No i co? I to by było, moi drodzy, chyba na tyle w tym materiale. E, zrobiliśmy no kawał roboty za w sumie sąsiada, bo to w sumie nie, jest, nie, nie, nie za bardzo było też w moim interesie, no ale, ale wiadomo, sąsiedzka pomoc, warto, warto pomagać, warto mm, się angażować, bo dzisiaj sąsiad potrzebuje pomocy, jutro ja będę, przepraszam bardzo, o, o się nie wyspał, o, <laughs> nie wyspałem się, mnie rano, rano sąsiad budzi, weże mi tu pomóż, no, takie są właśnie tego efekty, ale tak jak mówię, teraz, teraz on potrzebuje pomocy, za, za jakiś czas to ja będę potrzebował pomocy i będę musiał <laughs> Sakramenckie wyciąganie tych bloczków. Dobra, moi drodzy, ja to będę musiał to wszystko nadzorować, zanim sąsiada, yy, zanim sąsiad nie wróci. Yy, I prawdopodobnie będziemy tutaj ten plac yy, sprzątać i zamawiać koparkę, żeby tutaj to wszystko plantować i dokopać się do tego żużlu, żeby wybrać faktycznie ten żużel i splantować to wszystko prawdziwą ziemią. Tak jak to <clears throat> powinno wyglądać, bynajmniej tutaj na tej części, co będzie, będzie tutaj budowane, bo... O, panie!
Ty panie robi sprzedaż, tego nie ogarniam.
<laughs> Bo bynajmniej co tutaj pasowałoby faktycznie to zebrać na tyle, żeby się dokopać do tego żużlu, żeby potem to już nie siadało mu, nie pękało.
Panie, ale bu...
<laughs> Dobra, także to tyle chyba, moi drodzy, faktycznie w tym odcinku, a resztę zobaczycie w następnych materiałach. Także do następnego, trzymajcie się, cześć!
No.